Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dawno nic nie było, dość bardzo dawno. Zaczniemy tutaj siano i słoma już idą trochę. Tu są kuski. Koziołek jest z nimi teraz. Ten. Taki oto. Kilka osób już tam pisało, kiedy film o kozach, więc jest. Można zauważyć, że nie ma kozy mlecznej, ale spokojnie jest, tylko na dworze z koziołkiem anglo-nubijskim. A tu są wszystkie inne. O. Wszystko się zmieniło, tylko nic się nie zmieniło, tylko urosły. Tu są świnki. Wietnam, w sensie, no, tu jest świnka i knurek. Knurek jest na sprzedaż. Jeszcze jakby ktoś chciał. O, pieściocha moja. Uwielbia głaskanie. No, tutaj tu mają ten. Brudno, dzisiaj nie wyszły, bo pada deszcz. Kozy są raczej. Ta jest kotna, tamta w drzwiach raczej jest kotna. I ta jest kotna raczej. O, widać koziołek się bierze za te najmniejsze jeszcze, które jeszcze są za małe, ale wpuściłem go tu. One jeszcze rui na pewno nie będą miały. Zostały mi ostatnio dwa króliki, jakby ktoś chciał. Parka niespokrewniona. Czarny i brązowy. Może ktoś chciał, to sobie może cofnąć w filmikach wcześniejszych. Jest pokazane. No. Fajny koziołek. Będzie na sprzedaż na wiosnę raczej, jakby ktoś chciał. Choć nie jestem jeszcze pewien, ale raczej będzie na sprzedaż. O. Fajny. O. Da się pogłaskać. O. Pilnuję kóz swoich teraz. O. Widać ta już też dość ładnie urosła. Ciemno tu jest, ale no. Chyba już nie idzie co pokazać. Jeszcze przejdę na dwór. Dzisiaj deszczowo. O, tu jedna świnka. Tam druga. Które zostają na pewno.
Ta parka. Plus jeszcze zostanie może ta duża czarna. Tutaj w tym kurniku obecnie nic nie ma. Tutaj jeszcze buraki, jakieś tam dynia, coś trochę. Tak, mówię od razu. Nagram odcinek, bo dawno bardzo nie było. Tutaj największa dynia, jaka udała się. I no. Jeszcze wam tak szybko pokażę kozę mleczną z koziołkiem. O, już jesteśmy. Tak to się prezentuje. Koziołek, kuska i młoda kuska. Niespodziewany wykot, już taka duża. Ładnie rośnie. Tutaj mają troszkę w jednym miejscu przecieka, a to trzeba naprawić. O. Obróciły się wszystkie to tyłem. <laughs> No. Taki dość szybki, spontaniczny odcineczek. I no. Coś może się wkrótce jeszcze pojawi. Cześć.